Witajcie moi kochani, dziś kolejny dzień z powitaniami słońca. Wczoraj mieliśmy tematykę, żeby nadawać naszemu ciału polecenia też, żeby to działało głęboko na naszą podświadomość. Dzisiaj miał być temat troszkę emocji. W momencie, kiedy nasze ciało się nie rusza i wykonuje, znaczy nie rusza w sensie, że nie wykonuje żadnego takiego świadomego ruchu, ponieważ nie zaliczam do tego czynności dnia codziennego, tak, że wstajemy, idziemy pieszo do pracy, wracamy, robimy przechadzkę albo, nie wiem, wychodzimy z psem na dwór. Tylko mówię o świadomym ruchu, w którym właśnie świadomie wykonujecie i dajecie komendy świadome swojemu ciału po to, żeby iść swoim rozwojem w określonym kierunku. I jeśli tego nie czynimy też, to wiele narasta również w nas emocji i napięć, które potem uzewnętrzniają się i przechodzą na nasze ciało fizyczne, czyli na przykład nie wiem, zaczyna nas boleć ręka, zaczyna nas boleć bark. Ważne jest to zwłaszcza w tym czasie, który mamy, żeby o tą higienę naszych emocji dbać i między innymi świadomy ruch, czyli praca również w powitaniach słońca, daje Wam taką możliwość i to jest też w nawiązaniu do wczorajszych zajęć, gdzie zwracaliśmy szczególną uwagę, czy mówiłam, jakby bardziej podkreślałam temat oddechu w jodze, który jest taki dość charakterystyczny w sensie symboliczny, że wdech jest, że nabieramy nowy powiew, nowe życie, świeżość. Wydech, opuszczamy z ciała to, co nam nie służy, co jest dla nas niekomfortowe, a nawet nie tyle niekomfortowe, tylko to, co nam po prostu nie służy i co powoduje, że czujemy się na przykład źle. Albo pewne sytuacje, pewni ludzie, bądź pewne myśli, które mamy i które po prostu zaczynają w naszej głowie buzować i po prostu sobie z tym nie radzimy. I mamy różnego rodzaju dolegliwości zdrowotne związane z naszą fizjologią czy z naszą psychiką. W związku z tym również to, co tutaj robimy, również te komendy i to, jak, z jaką intencją ćwiczycie, to również wpływa na nasz cel tych stu ośmiu powitań słońca. Czyli również tutaj zachęcam Was do tego, żeby zwracać uwagę, z jakim nastawieniem podchodzicie do tych powitań. Proponuję Wam, żebyście wychodzili do siebie z opcji, że możecie, czyli mamy cel, dam radę. Nie to, że nie mogę, nie dam rady, ponieważ słowa nie mogę, nie dam rady, jestem za słaba, za słaby, to jest już komenda, którą generujecie do swojej podświadomości i wasza podświadomość faktycznie wam udowodni, że nie będziecie mogli tego zrobić.
I do tego jeszcze nakładają się emocje, frustracja, do tego cały dzień albo jakiś okres czasu, który rodził napięcia, jeszcze bardziej was to, że tak powiem, nie zmotywuje do działania, tylko wręcz odwrotnie. Więc proponuję Wam również dzisiaj, żeby zwrócić uwagę na stan swoich emocji, na swoją emocjonalność i na to, w jaki sposób podświadomie czy myślami dajecie sobie też te komendy podczas tych powitań. Więc proponuję, że jeśli Wam za jednym razem nie wyjdzie, za drugim, po prostu okej, mam cel, dążę do celu, dam radę, mogę, bo dlaczego nie, tak? Też potrafię. Więc proponuję Wam, żeby wysyłać w swoją stronę pozytywne myśli, pozytywne wibracje i to nie będzie powodowało, właściwie będzie spuszczało Was ciśnienie tych emocji i wraz z oddechem i praktyką tych powitań zobaczycie, że będzie tych emocji mniej, a będzie więcej energii, która będzie Wam służyła do tego, żeby, że będzie bardziej twórcza i będziecie bardziej otwarci na siebie. No a przy okazji możemy zawsze brać przykład na przykład z zrelaksowanego kota. <laughs> Więc, więc zapraszam. Staniemy sobie dzisiaj z przodu maty. Ćwiczcie też te ćwiczenia, które, które Wam proponowałam, jeśli chodzi o ręce. Dzisiaj sobie też to chwil, chwilkę przypomnimy. Natomiast w tym tygodniu jesteśmy w ilości pięciu powitań słońca. Ręce unosimy do góry. Wydech. Leciutki zeskok. Pies głową do dołu. Delikatnie pokręcimy sobie bioderkami na boki. Zwróćcie uwagę, bo może okazać się, że w międzyczasie któryś bok też zacznie się bardziej, oj, mięciutki, przepraszam, bardziej, <laughs> bardziej Wam rozciągać. Następnie zrobimy sobie tę rozgrzewkę, czyli ugniemy kolana, przygarbieniem przejdziemy na przód dłoni, głowa uniesie się do góry, na końcu wdech. Wydech. Tutaj już podkręcamy kość łonową, robimy przygarbienie, odstawiamy pośladki, prostujemy nogi. Leciutki skok, wdech, albo podchodzimy nogami, w zależności od tego, jak możecie to zrobić. Wydech, całe ciało w dół na prostych nogach albo na lekko ugiętych. Podnosimy tułów do góry, ręce, głowa unosi się na końcu i wydech, łączymy dłonie. Zrobimy trzy takie powtórzenia. Ręce w górę, wdech, wydech. Na opuszki palców rąk wdech. Stawiamy dłonie, leciutki zeskok albo odchodzimy nogami, pies głową w dół.
Uginamy kolana, kocim grzbietem przechodzimy do psa z głową do góry. Przechodzimy kocim grzbietem tutaj do tyłu i teraz sobie przysiądziemy tak na całych <laughs> stopach i <laughs> wydłużymy tułów do przodu. Następnie posuniemy się rękoma w przód do psa z głową w dół. Leciutko skoczymy. Wdech, wydech i wszystko do góry, wdech, głowa na końcu. Wydech, łączymy dłonie. Ręce w górę, wdech, wydech. Na opuszki palców rąk wdech. Stawiamy dłonie, leciutki zeskok, pies głową do dołu. Moje ćwiczenie wyjdzie, że się nie liczy, bo siedzę na kocie. <laughs> Klękamy, robimy koci grzbiet. W górę wdech, głowa na końcu. Przechylamy się do przodu i tutaj podkręcamy biodra. Po tym ćwiczeniu poczujecie krzyż. Nie ma za bardzo co się tym, że tak powiem, przejmować, ponieważ tam ciało zacznie się bardziej wam rozluźniać, plecy. Robimy koci grzbiet, odchodzimy pupą do tyłu, podchodzimy, yy, siadamy. Wydłużamy <laughs> brodę do przodu, wędrujemy rękoma. Leciutki skok, wdech i wydech. Wszystko w górę, wdech, głowa na końcu, wydech, łączymy dłoń. Jeszcze dwa razy, ręce w górę, wdech, wydech, na opuszki palców rąk wdech, zeskok, pies głową w dół, klękamy, koci grzbiet, wdech, pies głową do góry, głowa na końcu, wydech, przenosimy się do tyłu, podpieramy się i siadamy, pies głową w dół, leciutki skok, wdech i wydech. Wszystko w górę, wdech, głowa na końcu i wydech, łączymy dłonie. Ręce w górę, wdech, wydech. Na opuszki palców rąk wdech. Stawiamy dłonie, leciutki zeskok, pies głową do dołu. Koci grzbiet w górę, wdech, pies, wydech kocim grzbietem do tyłu. Siadamy sobie, czyli siadamy pupą i ściągamy biodra jak najniżej w dół i wydłużamy plecy. Pies głową do dołu. Leciutki skok, wdech, wydech i wszystko w górę, wdech, głowa na końcu. Wydech, łączymy dłonie. Jeszcze raz. W górę wdech, wydech. Na opuszki palców rąk wdech. Stawiamy dłonie. Zeskok. Klękamy, koci grzbiet. Pies głową do góry, wdech. Wydech.
Siadamy, wydłużamy plecy, pies głową do dołu, leciutki skok, wdech i wydech. Wszystko w górę, wdech i wydech, łączymy dłonie. Sobie jeszcze siądziemy. Też mam dla Was taką propozycję. Splećcie sobie nogi, przeważnie spleciecie nogi z odruchu, więc jak to zrobicie z odruchu, to zmieńcie splot nóg. Położymy sobie prawą rękę i będziemy robić takie obroty. Parę razy, tak jak poczujecie. Możecie sobie to przedłużać w domu. Pamiętamy o tym, że do boku wydłużamy bok ciała, idąc w przód, otwieramy łopatkę, potem ściągamy bark i wycofujemy go do tyłu. Spróbujcie nawet zrobić sobie takie ćwiczenie w domu i w drugą stronę. Siądźcie sobie na chwilkę, zamknijcie oczy przed tymi powitaniami słońca, jak będziecie zaczynać ćwiczyć. Dajcie sobie właśnie tą komendę, nie wiem, intencję, to co czujecie, żeby na ten dzień was się poruszyło. I potem siądźcie sobie i znajdźcie wśród myśli, które się tłoczą w waszej głowie, te myśli, które są wasze. Ja ostatnio zrobiłam <laughs> takie ćwiczenie i okazuje się, że niewiele myśli jest moich. Więc y, spróbujcie sobie zrobić takie ćwiczenie i zobaczcie, y, jak wam ono wyjdzie. I jeśli jakakolwiek myśl się pojawi tam wasza, ręce do góry, wdech, splatamy dłonie i wydłużamy ręce, to spróbujcie ją też puścić, tak żeby spróbować z taką pustą głową y, zacząć robić te powitania, tak żeby była tylko ta intencja wasza i ten ruch, ta komenda, to co chcecie dzisiaj uzyskać. Czyli naszym celem jest na przykład, nie wiem, sprawność, pogłębienie oddechu, nie wiem, może dla kogoś jest ważna piękna cera, a dla kogoś innego to, żeby po prostu dobrze się czuł ze sobą. Spróbujcie takie ćwiczenie sobie zrobić i zobaczcie, jak to wam wyjdzie. W drugą stronę ruszamy. Takie pełne obroty, tak jakbyście, można powiedzieć, zaczęli chcieć latać, tak jakbyście, tak jakby ręce były waszymi skrzydłami i mają pełniejszy i głębszy ruch w stawie, tym po prostu wasz ruch w przejściach, w tych powitaniach będzie mocny, będą mocniejsze mięśnie i nie będziecie nadwyrężać kości i w drugą stronę, ani stawów. Bo tak jak żeśmy mówili, stawy to troszkę tak jak takie słońca w naszym ciele. Jeśli one są na wyczerpaniu, to ciało nie będzie czuć się komfortowo. Będziecie ciągnąć energię z innych elementów swojego ciała, czyli będziecie ciągle na takim kryzysie. Hop, do góry, wydech, skłon w przód. Zrobimy takie dwa skłony.
Zmieniamy splot nóg. Teraz ja się położę na drugą stronę, sobie usiądę. Ważne jest to, żeby kolano tej nogi, yy, tak jak ja mam lewą rękę i prawe kolano, żeby ono odwodziło się na zewnątrz. Pełne takie obroty. Wręcz jak zaczniecie tak robić, to w ogóle poczujecie w ogóle ciepło, które tutaj jest pomiędzy palcami i tak jakbyście odgarniali powietrze, poczujecie. I hop, w drugą stronę. Do góry wdech, otwieramy dłonie i wydech w drugą stronę. W górę wdech i wydech. Dwa razy. Siup. No i działamy. Czyli dla przypomnienia, jeszcze przypomnę, jak robić te dwa powitania takie bardziej, jak już czy nie czujecie się z wyprostowanymi nogami w kiju, że do tego dążycie, wzmacniacie się. Więc na razie pokażę te dwa powitania bez tego takiego kija. Czyli na razie zrobię te miękkie przejścia. Możecie po prostu tak robić. Głowa do góry i wydech lub z deską. Ale też pamiętamy o przygarbionych plecach w tych wszystkich przejściach, żeby je prostować. No i robimy albo tak, albo tak. Ja robię tą wersję z prostymi nogami, czyli lecimy pięć razy.
Ręce do góry, wdech. Wydech jest zawsze skłon w dół. Głowa do góry jest wdech. Wydech, głowa w dół, pies w dół. Pies głową do góry, wdech. Wydech, kij. W górę wdech. Wydech. Leciutki skok. Wdech. Wydech. I wszystko w górę. Wdech. I wydech. Tak jak żeśmy mówili, złączenie dłoni, bo ręce są troszkę zmęczone, mogą być, jeśli oddech się jeszcze wyregulowywuje w ciele, po to, żeby to wszystko zneutralizować, jednocześnie, żeby utrzymać ciepło w klatce piersiowej, czyli to ciepło, które zgromadziliście pod wpływem tego ruchu. W ten sposób też się gromadzi ciepło w klatce piersiowej. Jak od razu połączycie ręce przy ostatnim ruchu, przy ostatnim powitaniu, to poczujecie, jak tu się zrobi Wam bardzo ciepło w klatce piersiowej i w brzuchu. I potem na chwilkę skłon w przód. I podeprzemy się dłoni, dłońmi, podniesiemy na chwilę do góry. Czyli tak na koniec akumulujecie ciepło. Dlaczego zaczynamy też od pięciu? To jest niewielka ilość i przy okazji zaczniecie czuć, jak zacznie w Was krążyć to ciepło. Celowo jeszcze pomiędzy wplatam inne ćwiczenia, żebyście poczuli, że jeszcze macie wybór innego ruchu, że jeszcze możecie bardziej miękko to robić i bardziej płynnie, żeby te sto osiem nie było przerażeniem, a jednocześnie żebyście wiedzieli, że każdy do tego może dojść. Więc co? Na dziś zachęcam Was do tego, żeby spojrzeć w głąb siebie, w swoje emocje, żeby je puszczać oddechem, spokojem i akceptacją względem siebie. I zobaczcie, które myśli są wasze, a które są z zewnątrz. Życzę powodzenia i do zobaczenia jutro. Buziaki.